W sprawie stanowiska Świadków Jehowy poprosiłam profesora Zbigniewa Religę. Panie profesorze, stanowisko Świadków Jehowy wobec leczenia krwią jest zdecydowanie negatywne. Wierzą, że krew po opuszczeniu organizmu ma być usunięta i dlatego nie zgadzają się nawet na przetaczanie poprzednio pobranej i zdeponowanej krwi własnej. Wyrażają jednak zgodę na leczenie metodami alternatywnymi. Słyszałam, że w klinice kardiochirurgii w Zabrzu wypracowano metody pozwalające na uwzględnienie przekonań pacjentów będących świadkami Jehowy. Czy mógłby pan profesor powiedzieć nam coś więcej o tych metodach i o operacjach, które zostały przeprowadzone?
Sprawa Świadków Jehowy jest znana na świecie od bardzo dawna i operacje na otwartym sercu w tej grupie ludzi są wykonywane również od no, przynajmniej trzydziestu lat. Taką osobą przodującą na świecie, która rozpoczęła, a w każdym razie należała do grupy osób, które rozpoczęły operacje u Świadków Jehowy. Mówimy oczywiście w dalszym ciągu o operacjach na otwartym sercu, to niejaki Denton Cooley z Houston, ze stanu Teksas, Stanów Zjednoczonych. My w Zabrzu od samego początku, jak ruszyła klinika kardiochirurgii w Zabrzu, również nie odmawialiśmy nigdy pomocy Świadkom Jehowy i wszyscy, którzy się zgłaszali, bez względu na rodzaj operacji, jaki ich czekał, naszym obowiązkiem było pomagać im po prostu tak, jak lekarze powinni pomagać każdemu choremu.
Ale przy takich ograniczeniach to nie jest proste.
Przy takich ograniczeniach właśnie, że nie wolno to przetaczać krwi. I tu widzi pani, jest zawsze jedna bardzo ważna rozmowa. Rozmowa między lekarzem a osobą, a świadkiem Jehowy, który ma być operowany. I są przedstawiane wszystkie niebezpieczeństwa i trudności związane z niemożliwością przetoczenia u nich krwi. Pacjent jest poinformowany o grożącym mu ryzyku. I to on podejmuje to ryzyko. My oczywiście lekarze też podejmujemy to ryzyko, ale to przede wszystkim jest ryzyko chorego. I ja muszę powiedzieć, że kilkadziesiąt operacji, ja już w tej chwili nie mam danych, nie potrafię podpowiedzieć, jak dużo tych operacji było zrobionych.
Ja słyszałam o pięćdziesięciu.
Być może. Ja mówię kilkadziesiąt, ponieważ dzisiaj jest telefon, dzisiaj moja odpowiedź, w związku z tym nie mam przygotowanej danych statystycznych. Natomiast na pewno kilkudziesięciu świadków Jehowy było w naszej klinice operowanych i chcę powiedzieć z bardzo dobrym rezultatem. Właściwie chyba nie można powiedzieć, że w związku z tym, żeśmy nie, nie przetaczali krew, doszło do jakichś bardzo istotnych powikłań. Tego nie było.
Swiadkowie Jehowy w ogóle to, że byli operowani właśnie w tym rygorze nieprzetaczania krwi, bardzo dużo wnieśli do medycyny. Mianowicie oni nas nauczyli, jak operować bez przetaczania krwi. Był taki moment, kiedy krew była przetaczana właściwie bez żadnej e, ograniczeń. Byle problem, przetaczano krew. W tej chwili tego już nie ma. My wiemy, że przetaczanie krwi od innego człowieka innemu człowiekowi to jest ostateczność. Zawsze tego typu działanie medyczne jest związane z możliwością wielu, wielu ciężkich powikłań, wielu problemów. Problemu immunizacji chorego, przeniesienia wielu chorób z krwią. Także my w tej chwili staramy się nie przetaczać lub, jeżeli istnieje bezwzględna konieczność, przetaczać ją w ograniczonej ilości.
Panie profesorze, czy dobrze rozumiem, tę metodę stosujecie również wobec innych pacjentów nie będących świadkami Jehowy?
Staramy się ograniczyć przetaczanie krwi. Jeżeli jest to tylko możliwe, staramy się krwi nie przetaczać. Obojętne, czy to świadek Jehowy, czy nie świadek Jehowy, ale ta cała idea właśnie wzięła się od świadków Jehowy. To ich niezgadzanie się na przetaczanie krwi dało, jak gdyby, ja myślę, pewien postęp w medycynie.